To jest bardzo ciekawe wideo, tylko trzeba zrozumieć, co to naprawdę znaczy.
Слава усім нашим воїнам, які б'ються за нашу і вашу свободу.
Chwała wszystkim naszym żołnierzom walczącym o wolność naszą i waszą.
Слава Україні!
Chwała Ukrainie!
Chwała Polsce!
Tam w ogóle nie ma Polaków.
Слава Україні!
Chwała Ukrainie!
Chwała Polsce! Слава!
Czyli w ogóle nie ma tam Polaków. To oznacza, że nasze państwo straciło, znaczy nasze władze, tak? Du, Dudasz albo Dudu stracił e, poparcie w społeczeństwie. Już nawet wśród owiec. Czyli, czyli to już jest koniec. To jest oficjalnie. Sami Ukraińcy, tam Polaków w ogóle nie było. Czyli żaden Polak już teraz nie, nie pójdzie nawet oglądać wystąpienia. Tak to wygląda. Pozdrawiam.